Jest to największa manifestacja narodowa doroczna.
Nie mamy po swojej stronie mediów czy wielkich sił politycznych.
System chce zniszczyć dzisiaj istotę polskiego ducha.
To jest Polska i tu, proszę pana, my żyjemy i chcemy żyć w wolnej Polsce.
To są młodzi ludzie i oni będą Polską rządzić.
Wszyscy młodzi i tak jakoś czuję jedność z nimi, więc postanowiłam iść w tym marszu.
Marszu Niepodległości zatrzymać się już nie da.
Wojny, zabory, całe pokolenia w niewoli. Historii tysiąc lat, czas się pogonić, oddać hołd tym, którzy byli skłonni poświęcić swoje życie, zginąć dla wolnej Polski. Najważniejsze wartości. Bóg, honor, ojczyzna, biały orzeł w koronie, w godle, nie jedna blizna.
My nie bawimy się w takie akcje jak Orzeł Może i profanowanie godła narodowego. Jesteśmy radośni tego dnia, jesteśmy, cieszymy się ze Święta Niepodległości, jednocześnie dostrzegamy powagę i znaczenie, czym jest suwerenność, czym jest podmiotowość w dzisiejszym świecie.
Idziemy zburzyć ten ład, który zniszczył tradycyjny ład Europy Łacińskiej i odbudować tą prawdziwą Polskę. Myślę, że to są wartości wieczne, one nigdy, nigdy nie straciły na swojej wartości.
Dla mej wolności, mojej wolności.
Przeżyliśmy Stalina, przeżyliśmy <laughs> innych. Także chcemy, żeby Polska wreszcie była wolna.
W Polsce jest jak jest obecnie. Władza, jak widać po ostatnim wyniku głosowania w Sejmie, nie utożsamia się żadną demokracją, nie dba o zdanie ludzi. Tak więc demonstrujemy niepodległość, nasz patriotyzm, to, że nie zgadzamy się również z takimi działaniami naszej władzy.
Sama obecność Polaków e, daje pewnie, pewien przykład, pewne świadectwo tego, że zależy nam, żeby było lepiej w Polsce, że e, nie, nie chcemy przejść obojętnie wobec Polski, e, nie chcemy jej zignorować, chcemy oddać część e, i pamięć bohaterom.
Polityka w państwie polskim musi być polityką narodową, jeśli ma być polska. Ruch narodowy jako ruch zorganizowania sił polskich, jako pobudzenia świadomości, tożsamości narodowej jest Polsce potrzebny, jest polskiemu narodowi potrzebny po to, po pierwsze w takim najbardziej podstawowym elemencie, żeby przetrwać. Żeby przetrwać, a to przetrwanie jest zagrożone dzisiaj. Mówimy o zagrożeniu demograficznym, biologicznym narodu, ale mówimy też o rozkładzie tkanki kulturowej, mówimy o rozpadzie wspólnot rodzinnych, właśnie o, wspólnot, o rozpadzie wspólnoty narodowej. Te procesy trzeba powstrzymać, bo tylko jeśli powstrzymamy te, te procesy przez pracę u podstaw, przez walkę o nasze państwo, przez walkę o władzę, to tylko wtedy będziemy w stanie uczynić z Polski państwo bogate i bezpieczne.
Nie zgadzamy się z naszym prezydentem, w związku z tym dlatego jesteśmy tutaj na tym marszu, bo wspólny powinien być marsz. Ale niestety nie nasz prezydent.
Byłem dzisiaj na marszu razem z panem prezydentem, byłem na całych uroczystościach na placu Piłsudskiego, ale to, co się dzieje tutaj, to nie jest marsz, to jest hołota, która rzuca petardy, jest zamaskowana i po prostu jest mi wstyd za tych ludzi. Jak chcą protestować, mają do tego prawo, niech odkryją twarz, niech to robią spokojnie, nikt im nie zabrania, ale sami słyszycie, petardy, przecież race, także to jest, to jest skandal. Mi się to w ogóle nie podoba. Ale koleżanka ma chyba odmienne zdanie, więc...
Tak, ja mam odmienne zdanie, byłam na marszu z panem prezydentem, chciałam zobaczyć e, przemarsz wojska, wszystkie te oficjalne uroczystości, chociaż nie czułam, że mogłabym naprawdę, że czułam, że nie czułam, że żebym szła z sercem po prostu z panem prezydentem, bo to było wszystko jedna wielka e, uśmiechy, e, P R i, i tak dalej. Bardzo mi się to nie podobało. Bardzo chętnie dołączyłam do tych ludzi, ale nie jestem wystarczająco uzbrojona. Ale jak najbardziej sercem uważam, że bardzo dobrze robią, że pokazują to, co, to, co czują właśnie w taki inny sposób, bo inaczej po prostu się nie da.
Byłem na Niepodległości trzy chyba lata temu, kiedy zbieraliśmy się na Placu Zamkowym i proszę pana, kiedy żydostwo na czele z Michnikiem i Blumsteinem poprzebierali młodzież, pseudo polską młodzież, w mundury Auschwitz-Birkenau i stanęli przeciwko nam, bo to była tak zwana Antifa, czyli marsz przeciwko faszystom. Proszę pana, jak można nazywać faszystami Polaków, którzy, proszę pana, czczą, czczą święto niepodległości? Jak można? I władze nasze polskie pozwalają żydostwu, Michnikowi, Blumsteinowi i innym, proszę pana, wyzywać nas od faszystów i włos z głowy im nie spada.
Między nami a Młodą Lewicą jest fundamentalny konflikt światopoglądowy. My jesteśmy przywiązani do tradycji, reprezentujemy pewien konserwatyzm światopoglądowy.
Nawiązujemy do tradycji endeckiej, natomiast oni to wszystko uważają za balast, który najlepiej odrzucić po to, żeby realizował się ich plan społeczeństwa wyemancypowanego, post, postnarodowego, posttradycyjnego. Więc tutaj jest pewien nieprzekraczalny konflikt ideologiczny, ale poza tym są też interesy. Środowiska lewicowe nie mają swojego pozytywnego programu. One się dobrze czują w polemice z nami, ponieważ my jesteśmy na słabszej pozycji, nie mamy po swojej stronie mediów czy wielkich sił politycznych, a oni mogą, polemizując z nami, budować swoją obecność w mediach, budować swoją rozpoznawalność.
Myślę, że wielu tym ludziom trzeba współczuć. To jest często wina systemu i najczęściej wina systemu, prania od najmłodszych lat mózgu. Dzisiaj patriotyzm, dzisiaj Europa wolnych narodów nie jest potrzebna. Dzisiaj jest potrzebny jeden europejski kołchoz, dlatego żeby ludźmi manipulować, rządzić, sterować, żeby z ludzi uczynić bezmyślną masę.
Naszym marzeniem jest to, żeby wyprowadzić państwo polskie na tak bezpieczne tory, które będą gwarantowały pomyślny rozwój nie w przeciągu jednego roku, w przeciągu jednej kadencji trwania Sejmu czy rządu, ale na całe pokolenie. To jest nasz długofalowy cel i temu celowi poświęcamy czy to walkę taką o serca i ludzkie dusze, umysły, przez, przez informowanie, przez organizowanie sił narodowych, ale też przez walkę o państwo, przez, przez to, by odzyskiwać instytucje rządowe, samorządowe, publiczne.
Widać, że coraz więcej ludzi jest odpornych na taką propagandę mediów masowych.
Zawsze istnieje niebezpieczeństwo prowokacji. No w zeszłym roku były to prowokacje y, ludzi niestety, które miały chronić y, ten y, nasz marsz, y, y, bo widzieliśmy potem na filmie, że mieli pod kurtkami y, takie kamizelki z napisem policja. Y, ale mam nadzieję, że jest to dużo odpowiedzialnych ludzi, prawda, że, że damy radę tym prowokacjom. No jeśli się takie zdarzą, no mogą się zdarzyć. Ja się czuję bezpiecznie i się ich, i, i się ich nie boję. Chodzimy po ulicach, może nam coś zawsze na głowę spaść, prawda, więc y, niebezpieczeństwo istnieje. Natomiast y, y, brak tej y, obstawy policyjnej nie stanowi dla mnie y, powodu do tego, żebym nie szedł w marszu.
Sam widok policji już źle wpływa negatywnie na tłum, więc ja uważam, że to jest to bardzo ciekawy eksperyment, żeby jednak organizatorzy marszu zadbali sami o po prostu bezpieczeństwo.
Z każdym marszem służba porządkowa marszu jest coraz sprawniejsza, coraz lepsza. W tym roku dokonała rzeczy prawie że niemożliwych, chroniąc marsz. To też, myślę, będzie wynikiem ciągłego nacisku władz. To znaczy, wydaje mi się, że ludzie, nawet ci, którzy dzisiaj przychodzą tam nie w celach czysto patriotycznych, zrozumieją wreszcie, co się dzieje w Polsce.
Policja w tym roku spełniła nasz postulat, to znaczy odsunęła się od Marszu Niepodległości, dzięki czemu pierwszy raz nie doszło do konfrontacji pomiędzy uczestnikami marszu, a pomiędzy kordonem policji. Natomiast doszło do szeregu incydentów poza samym marszem i postrzegamy to w ten sposób, że były one częściowo zawinione przez bierność policji, która po prostu nie zabezpieczyła miejsc, w których powinna być. My nie odpowiadamy za to, żeby w całej Warszawie był tego dnia spokój, odpowiadaliśmy za swoje zgromadzenie. Do niego dołączyła się grupa agresywnych osób, natomiast w momencie, gdy te osoby gdzieś indziej szukały, szukały awantury, naszym zdaniem nie naszą rolą było, żeby to, żeby to, tę, tę sytuację uporządkować.
Dlaczego właśnie wybraliście ten marsz organizowany przez narodowe e, organizacje, a nie przed, e, na marsz prezydencki?
Bo bliższe mi są e, ideały głoszone na tym marszu niż e, fałszywe ideały, które głosi nasz kochany prezydent, który tak naprawdę <coughs> robi to dla publiki, a nie, nie z, z powodu tego, że jest patriotą.
Mam osiemdziesiąt cztery lata i jak miałam pięćdziesiąt lat, jak poszłam, tak do dzisiaj idę. Prawdziwa Polska teraz jest, nie? Trzeba, trzeba zdobywać, bo nas bardzo Bardzo nas bieda czeka.
Na marszu tutaj niepodległości powinni być wszyscy Polacy, bo Polacy są godni narodowości, godni niepodległości, godni polskości. Nie można ze święta narodowego robić sobie żartów i jeść orła publicznie wobec jakichś zabaw, kotylionów i innych cudactw, które urządza pan prezydent z panem premierem, który boi się Polaków i ucieka z Warszawy.
W momencie, kiedy weszliśmy w jedną z węższych ulic, która akurat, na której drodze znajdowała się ambasada rosyjska, marsz rzeczywiście coraz częściej stawał. Wreszcie stanął i przez kilkanaście co najmniej minut nie mógł ruszyć z miejsca. Dochodziły nas głosy, że właśnie policja stanęła na, na drodze i czeka na, i my czekamy na pozwolenie, żeby dalej iść. Wówczas zaczęły się dziać dosyć dziwne i nieprzewidziane rzeczy.
Policja w tym roku już po rozwiązaniu zgromadzenia w kilku momentach zachowała się dość ryzykownie. Nie wiem, czy wynikało to ze złego dowodzenia, czy złego wyszkolenia, natomiast napierała na uczestników marszu, którzy nie mieli gdzie się rozejść. Pod koniec przy pomniku Dmowskiego zatrzymywała przypadkowe osoby. Wcześniej dzieliła też kordon, kolumnę marszu na części, co mogło rodzić pewne napięcia.
Decyzja o rozwiązaniu marszu na tej wysokości przez władze miasta w porozumieniu z policją była albo no, jest świadectwem albo skrajnej głupoty, albo jakiegoś celowego planu, który miał rzeczywiście doprowadzić do tego, że tłum, który nie mógł się pomieścić w tej ulicy, rozlałby się również na, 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 na ambasadę, na, na, na te wszystkie budynki, które się tam znajdują.
Właśnie to, że staliśmy na tym miejscu tyle czasu, bo to jednak kilkanaście minut dla takiego dużego marszu, to jest, to jest sporo, spowodowało jednak pewne napięcia, pewne niezadowolenie właśnie tych osób, tej grupki osób, w zasadzie nawet nie procenta marszu, bo jeżeli przyjmiemy, że na marszu było około stu tysięcy osób, ponad sto tysięcy osób, to grupka, która nie była zainteresowana świętowaniem niepodległości, nie stanowiła nawet procenta całego marszu. No i wówczas ta grupka miała szansę się wykazać. W normalnym marszu, gdyby nie był zatrzymany, nie miała szans tego marszu zniszczyć.
Powstałe w mieniu w wyniku użycia środków przymusu bezpośredniego. Wzywa się do opuszczenia miejsca zgromadzenia osoby postronne, posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet.
Policja, idąc za Marszem Niepodległości, nic nie robiła, kiedy manifestacja została rozwiązana, no i to było racjonalne, bo po co wprowadzać panikę w tak dużym tłumie, który gdzieś przecież dojść musi, zwłaszcza że wielu ludzi przyjechało z różnych stron Polski, no ale już byli, nie byli tak, tak tchórzliwi, już byli dużo odważniejsi, kiedy, kiedy mieli okazję wyłapać jakąś grupkę stu osób, która szła w pewnym, powiedzmy, w pewnej odległości od, od końca marszu. No i na tej grupce stu osób zrobili wielką popisówkę, pałowanie, spychanie ludzi ze schodów, przygniatanie chłopaków po piętnaście lat kolanami na schodach, spychanie ich ze schodów z wiaduktu. No to była taka popisówka. Niestety wiele osób zostało Niestety wiele osób zostało przez to zatrzymanych i dostało zarzuty takie standardowe, jak to na policji, jak policja się musi wykazać i podnieść statystyki zatrzymań, to są zarzuty o co? O napaść na funkcjonariusza policji i o udział w nielegalnym zgromadzeniu. Czyli to sto tysięcy ludzi, które szło marszem, mogło w tym nielegalnym zgromadzeniu brać udział, ale już to sto osób nie mogło brać i na nich właśnie spadły policyjne pałki.
Zebraliśmy się tu w związku z przebiegiem Marszu Niepodległości jedenastego listopada, jak również zatrzymaniami osób towarzyszących.
Zaraz po tym, jak marsz się skończył, rozeszliśmy się z placu Agricoli, poszliśmy do, autoka- do autokaru. Przejechaliśmy autokarem pod dworzec centralny w Warszawie, gdzie czekaliśmy na ostatnią spóźnioną osobę, która jechała z nami na marsz. Tam na miejscu stała już policja, dwa radiowozy. Jeden z policjantów podszedł, zapytał się, skąd jest nasz autokar. Powiedział, że poszukują jednej osoby. Poprosił o zebranie wszystkich dowodów w autokarze. Dowody zostały zebrane. Wszyscy zostali spisani z tego autokaru, po czym policjant oznajmił nam, że zabierają jednego z chłopaków, właśnie Kamila, ze sobą. Wsadzili go w radiowóz i wywieźli, nie informując nas w żaden sposób, jaki jest powód zatrzymania. My staliśmy jeszcze około półtorej godziny z nimi, tak, byliśmy spisywa- spisywani.
W drodze do Kamieńska, tuż przed Kamieńskiem na stacji benzynowej, zajechał nam drogę policyjny radiowóz z włączonym wyraźnym oświetleniem. Następnie skierował nas na parking, na którym były już inne radiowozy, w tym prawdopodobnie służby A B W i C B S.
Funkcjonariusze byli zamaskowani, to były dwa samochody nieoznakowane, było czterech funkcjonariuszy w kominiarkach.
Kiedy poprosiłem jednego z policjantów, aby się wylegitymował w czasie, gdy poprosił mnie o dokumenty, stwierdził, że nie ma obowiązku ani zamiaru podawać mi swoich danych. Następnie po prostu drugi policjant przytrzymał mnie. No w tym momencie musiałem się wylegitymować.
Policja weszła, poprosiła organizatora wyjazdu. Udałem się oczywiście z dowodem osobistym. Policjant, wychodząc na dwór, policjant od razu mnie wepchnął z powrotem do autobusu, co nawet kierowca się zbulwersował, bo upadłem na niego. Policjant Radomska powiedział, że to jest policja z Łodzi, z którą nie ma zabawy, żebyśmy w ogóle nie dyskutowali.
Kolega, który nagrywał całe zajście, tak jak poprzednio też zatrzymanie Kamila, no, został obezwładniony przez funkcjonariuszy, którzy wyłamali mu rękę, siłą wyciągnęli telefon, z którego zniknęły, zniknęły wszystkie filmiki związane z policją, z zatrzymaniem, ze spisywaniem. Sam kolega był kopany po nogach, tak, ustawiony przy samochodzie i <laughs> miał stać z rękami założonymi z tyłu, tak, tak jakby miał kajdanki, które nie były założone, ale nie mógł w ogóle swobodnie używać rąk, tylko miał mieć, miał mieć je skrzyżowane z tyłu.
Na drugi dzień spodziewałem się, że policja przyjedzie, ale czterech policjantów w ulicy mówią, no co to w ogóle jest? Mieszkanie przeszukują, do łazienki weszłem, oni oczywiście za mną.
Funkcjonariusze dobijali się do mnie do drzwi o godzinie szóstej trzydzieści. Wpuściłem czterech panów policjantów, którzy przeszukali moje mieszkanie, skuli mnie, wyprowadzili mnie w czterech do samochodu, wywieźli na komendę w Radomsku. Po niecałej godzinie czasu na komendzie dowiedziałem się, że zostaję wywożony do Warszawy. Na dołku przeczekałem do przyjazdu policjantów z Warszawy, tam około sześciu godzin. Wsadzili nas z kolegą Przemkiem do dwóch oddzielnych, nieoznakowanych busów policyjnych, do klatki z tyłu w busie, oczywiście nadal skutych z tyłu, co wydaje mi się, że też nie powinno tak wyglądać. No i na sygnale przejechaliśmy całą drogę od wyjazdu z komendy w Radomsku do wjechania na teren komendy w Warszawie. W Warszawie zostaliśmy osadzeni również na dołku. Dopiero na następny dzień rano o godzinie dziesiątej bodajże, może była inna godzina, nie miałem w ogóle dostępu do zegarka, zostaliśmy wywiezieni na prokuraturę na przesłuchanie, z której oczywiście z przesłuchania nic nie wyniknęło, bo jak się okazało, prokuratura nie ma nam nic do zarzucenia, byliśmy zwykłymi świadkami, a zostaliśmy potraktowani jak zwykli bandyci.
Moja rola w tej chwili odnośnie tych dwóch osób przestała istnieć, oni są świadkami, byli zatrzymani. Uważam, że z naruszeniem przepisów prawa. Będziemy także żalili tą, tą decyzję policji o zatrzymaniu ich, o, o, o pozbawieniu jakby wolności, ponieważ uważam, że nie było absolutnie żadnych podstaw prawnych do tego, żeby, żeby ich zatrzymywać i w ten sposób ich traktować.
Czy będąc na miejscu w Warszawie, tam gdzie byli zatrzymani, czy nie wiem, to prawdopodobnie na Wilczej, tak?
To znaczy, ja akurat miałem z nimi czynności w prokuraturze okręgowej na Koźmińskiej.
Okej, tam, tam gdzie byli zatrzymani, jakie pan odniósł wrażenie, jaki był ich stan psychiczny?
To znaczy, no, to są bardzo inteligentne osoby, więc one ze spokojem znosiły, wiedziały, że, że raczej nie dokonały żadnego przestępstwa, nie ma materiału dowodowego, ale na pewno byli tym całym, tym całym ich traktowaniem, no, nawet faktem, że nie dano szklanki wody, co, co jest pewnego rodzaju ewenementem, jednemu z moich mandantów, no, wskazuje na to, że, że to co najmniej jest, jest uważam, traktowanie na pograniczu, na pograniczu prawa.
Niedomagania polskiej prokuratury są, delikatnie mówiąc, powszechnie znane. Delikatnie mówiąc, niedomagania. I myślę, że twierdzenie, że samo uniezależnienie prokuratury spowoduje oczyszczenie jej z patologii, było bardzo na wyrost idącą sprawą. Niemalże otwartym tekstem powiedziano dziennikarzom, że to jest pewien układ między sądem a policją, że jak policja coś mówi, to sąd tego nie kwestionuje, bo jak nie, to policja by, prawda, na przyszłość nie współpracowała z prokuratorami i sądami. No jeżeli takie rzeczy się pojawiają, to znaczy, że tam naprawdę układy są bardzo chore i czeka to na jakąś z prawdziwego zdarzenia władzę, która, która zapewni obywatelom to, co, do czego jest, czyli poczucie bezpieczeństwa, bo przy obecnie działających, przy obecnych patologiach i w prokuratorach, i w sądach, i w policji yy, bardzo trudno mieć takie poczucie.
To, że służby państwowe działają na polityczne zamówienie, jest w Polsce niestety normą.
Teraz na skrzynkę Marszu Niepodległości przyszła także taka smutna informacja o pewnej kobiecie, której mąż nie przyznaje się do winy, twierdzi, że jest niewinny, a został prewencyjnie na dwa miesiące do aresztu wtrącony. No a po co? Po to, że jak Rosjanie szybciutko wykazali się po ich rzekomym, rzekomym, co widać, sprowokowanym ataku na ambasadę i szybko osądzili tak zwanych trzech chuliganów, to polski rząd też się musiał czymś wykazać, więc nieważne, czy ktoś winny, czy nie, pokazać się trzeba przed, przed ambasadorem Rosji i kogoś do więzienia trzeba wtrącić.
Nasza agencja P R-owa Gazeta Wyborcza cały, cały czas dba o nasz czarny P R. E, tak samo jak dbała od zawsze o czarny P R żołnierzy wyklętych i Armii Krajowej, tak samo jak od zawsze o czarny P R dbali komuniści i wszystkie maści lewactwo, oskarżając już od właściwie lat wojennych e, polskie, polskie podziemie o współpracę z nazistami. I tak samo jest, tak samo jest dzisiaj. Wtedy wyzywano żołnierzy Armii Krajowej i generalnie żołnierzy wyklętych od bandytów, faszystów i tak dalej, od najgorszych, a dziś w ten sposób obraża się ludzi, którzy nawiązują do ich idei, czyli o nas, więc nic się nie zmieniło, jest jak zawsze, psy szczekają, a karawana jedzie dalej.
Organizacja Sił Narodowych jest zawsze zagrożeniem dla, dla, tego, dla tego wirusa, jakim jest, jakim jest lewackość, lewicowość, stąd no, ich histeria, oskarżenia o wszelkie możliwe zbrodnie i faszyzm no, są powodowane tym, że siła tego organizmu narodowego jest dla nich największym wyzwaniem.
To są wszystko nurty, które mają na celu zdegenerowanie człowieka, mają na celu to, żeby człowiek wyzbył się swojego człowieczeństwa.
Próba wmówienia Polakom, że endecja, Młodzież Wszechpolska czy O N R to jest faszyzm, to jest to samo co naziści i w związku z tym, że w ogóle nie mają prawa chodzić po polskich ulicach, a już zwłaszcza świętować Dnia Niepodległości. No, to było, to było podjęte przez bardzo wpływowe media. Jest to absolutna fałsz, oszczerstwo. Polscy narodowcy z hitlerowcami mieli tyle wspólnego, że z nimi walczyli i byli tymi chyba najbardziej zdecydowanymi w stawianiu oporu, nie tylko temu okupantowi, również Sowietom. I, i no, gniew mój ogromny wywołała taka mm, próba z podswarzenia tej, tej tradycji. A teraz no, sam właściwie uważam, że to jest taka tradycja, żeby co roku Marsz Niepodległości się odbywał i bardzo się cieszę, że się odbywa i coraz więcej ludzi na niego przybywa.
Marsz Niepodległości jest prawdziwy. Można mu parę rzeczy zarzucać, ale jest prawdziwy. To nie jest marsz wyreżyserowany, to jest marsz prawdziwych emocji, to jest marsz prawdziwych narodowych uczuć.
Jesteśmy przygotowani do walki na nierównych zasadach, do niesprawiedliwego traktowania w mediach, do różnych ataków. Myślę, że jesteśmy do tego wszystkiego nie najgorzej przygotowani. Nasza struktura przywódcza jest w pewien sposób rozproszona. Nie ma jednego lidera, w którego można uderzyć i co pozwoliłoby zniszczyć czy wyzerować ruch. Jedyne, co tak naprawdę może spowodować wstrzymanie rozwoju, to jest eskalacja jakichś napięć wewnętrznych.
Zrobienie konfliktu politycznego z różnicy wizji co do tego, czym ma być ruch narodowy, ale tutaj liczę na dużą dojrzałość wszystkich uczestników tej inicjatywy, że będą w stanie pewne różnice zdań, różnice wizji przekuć w pozytywny potencjał, w umiejętność pracy na różnych odcinkach, którymi się różne środowiska interesują, a nie stawianie na swoim i licytowanie się, kto ma więcej racji i kto postawi na swoim wbrew innym. Jeżeli takiej dojrzałości nie zabraknie, to jestem pewien, że za pięć dziesięć lat będziemy bardzo wpływową siłą społeczno-polityczną.
Po tych czterech latach z całym przekonaniem e, można powiedzieć jedno: Marszu Niepodległości zatrzymać się już nie da.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa uczestnik, uczestników do zachowania zgodnego z prawem. W przypadku niepodporządkowania się poleceniom wydanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego w postaci pałek służbowych, wodnych środków obezwładniających, gumowych pocisków miotanych.